Siemka, już w następnym odcinku z Herobrine Manitions.
No to macie powitanie po pięciu minutach. No jakby się ktoś nie
No, no bo ty nie, ty nie ogarnij.
<laughs> Cześć.
<laughs>
Jakbyście nie wiedzieli, ten dziwny głos to jest Forfitek.
Popit.
Nie.
Dla znajomych Fofiutek.
Czekajcie, wypróbuję swojego tego. O, słaby ten łuk jakiś. Ja go chciałam zabić swoim łukiem, Forfitek.
Dobra, idymy, co się będziemy.
O, czekajcie, bo to jest prawda naokoło tego. I tutaj coś jest, chodźcie, bo tutaj chyba coś jest, jakaś skrzynka, coś czuję. Tam jest elita stwór. Bić go. Cześć. Cześć, stary. Ej, ale z niego coś może wytropnąć. To chodźcie, zabijemy go.
No, zabij go, zabij.
Czekaj. Czekaj, bo utknąłem pod schodami.
No najdokładniej. A, zmyślne wyjście.
Czemu mnie nie atakuje? No dobra, będzie łatwiej. A, biegnie do mnie. No chodź, frajerze.
Frajerze, zaraz będziesz wołał o pomoc.
Wow! Wow! <laughs>
Ale gdzie ty jesteś?
Tam, za tym zamkiem.
Where are you, boy?
<laughs> Dirty boy.
Oh yeah, dirty boy. O Jezu, a mi coś w oko. Ciśnie.
A co?
I nie to...
Nie, od pierwszej klasy czy od przedszkola?
Chyba od przedszkola.
O kurde. No to sporo.
Bo kto to coś siorba?
I dawaj, ciśniemy.
No
Ej, no czekajcie na mnie!
Ja tu już eksploruję dom Herobrine'a, nie mam czasu na ciebie czekać.
No czekajcie na mnie, to też nagrywam chyba, nie?
No to, no to przyjdziesz już na zeksplorowany. Hopie, a, a tu jest, a tu jest u, ubik, ubikacja Herobrine'a.
No. Chodźcie, no weźcie, dajcie każdemu równe szanse, tak?
Chodźcie, chodź, Fofitku, chodź do ubikacji Herobrine'a.
to są jakieś... Nie no, nie wrac, nie idź tam, bo to tutaj jest dalszej część tej.
Boss fight!
Nie idź do boss fighta!
No nie idź! O.
Boże, co za ludzie.
Ja chciałem się pobić z babcią klozetową Herobrine'a.
Ej, ale gdzie... Gdzie... Gdzie oni?
No J F G, Kajtoś ty jest.
Czekaj, bo ja tu biję tylko elita. Chyba coś z niego wypadnie.
A fajne schody, wykorzystam to w tym.
Ma ktoś jedzenie? Enderman.
A! <laughs>
J F G, przestaniesz się bawić?
Się nie powie się. Wiecie, jakie mogę z tego item wlecieć?
Ej.
Demonic set, to jest najlepszy set. Czekajcie, zrobię, żeby nie było... Czysta pogoda była, żeby nie logowało.
Ja i tak mam wyłączone chyba, czekaj.
Se powyłączam se te animacje, po co mnie to?
Znowu mnie frajer goni.
Done, hopie. Quality.
No ile on może mieć tego życia?
Dużo. Bo to jest elite.
Ale już go biję tak z tym łukiem, już nie wiem ile nawet. Już mi się powoli kończy.
Ty masz... Bo ty masz dziadowy łuk.
No właśnie najlepszy chyba mam na razie.
No Jezu, będą mi teraz... Ej, bo ja tu mam dwa boss fighty do zrobienia, chłopie. Sam bym te bossy szybciej zabił niż czekał na was.
Ej, what the fuck? Taki...
Powiem wam, że on, że on jest potężnie, chyba silniejszy niż ten,
Ej.
Ej, jaki mały zombie tak szybko, chłopie, lata.
ten...
No właśnie. Podbiegł i mnie zabił.
Jezus.
Przecież tego się trafić nie dało w ogóle z łuku.
<laughs>
Ja się tu biję z jakimś, chłopie, łucznikiem, ale też taki prze... Przekoksza...
Kurde, znowu...
Jezus! To mnie bije! To mnie bije!
No to chodź, mówię wam, chodź, chodźcie do mnie.
Aaa! Weź go, weź go ode mnie! Weź to dziecko!
Marcheweczka, chodź za mną.
No to chodź tu ty.
Jest, jestem dzieciobójcą.
<laughs>
O Boże, biedaczek, nie żyje.
Nie, przecież to ciebie zabi... Aha, zabiłeś go.
Ej, marcheweczka, chodź za mną.
No.
Jakie za tobą chodzę tutaj robię?
Chodź tutaj, no.
Nie będziemy się bili z jakimś...
O, dobra, Jezu, nie bulwersuj się, chodź, zobaczymy co tam jest.
Nie.
Wygląda na mocnego.
To jest mocny.
Ej, bo nim miota nim jak szatanem.
A!
Ej, bijcie go z łuku. Będzie wam łatwiej, nie wiem.
Jakie zuku. Bo jak ty chopie walisz z nienaciągniętej strzały, to ci na pewno będzie łatwiej.
No ale to tak szybciej zginę niż...
Bo masz słabo zaklętą zbrojkę. Jaki...
Co dostałem, co dostałem, co dostałem?
Jak się rzucili, chopie.
A Angelic set.
Ale też dostałem Andrzej Kset. Kurde, to nie opłaca. A mam... <gasps> Diamentowy miecz.
No chodźcie!
Ej, ma ktoś zarodki złota?
Nimom, chodźcie, a nie będziecie się...
Chodź.
Eee, ja mam dwa.
Idziemy. To daj.
Nie.
Daj, daj. Potrzebuję.
Ej, czekajcie, bo to coś jest pod tymi schodami.
No nie ma tam nic, byliśmy.
Już tam nic nie ma, już zeksplorowaliśmy.
A, no okej.
Ale daj tylko zarodki, ja zaraz was dogonię.
A to sobie najlepsze kół będzie miał, nie ma.
Daj!
Dobra, no.
Ziomki! No chodźcie, ciśniemy na...
No już, już, już idę. Gdzie wy jesteście?
Ciśnijmy na jakiegoś bossa.
Czekajcie, bo tutaj chyba coś jest jakieś.
No tam jest srocyk, tam jest, tam jest babcia klozetowa Herobrine.
A czekajcie, bo tutaj były jakieś guziki, chodźcie, bo... A właśnie, bo to są ukryte pokoje.
Jezu!
Chodź.
A Jezu, bo on, on to chce przejść jak najszybciej.
Ja chcę się bić.
Trzy. E, dobra, to idź to, okej, do tego.
Trzy, dwa...
Trzy, e, jeden. O, to się otworzyło.
O, tu.
Mówiłem? Mówiłem?
Kaj to się tu wpychło.
To wejdźcie tam, ja sobie pochodzę jeszcze po innych miejscach. Kurde, ale ochrona dwa, ochrona przed pociskami, dwa, odporność na ogień, niezniszczalność.
Co masz? Co masz, marchewka?
E, tam jakiś taki regeneration.
No co za... A co jest do góry? Dobra, chodźcie najpierw do babci klozetowej.
No, najpierw do babci klozetowej. Bram, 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 bram.
O, ostrzegam was, że to będzie ta czarownica.
No, babcia klozetowa.
No. Ability Special Potions.
No.
Znaczy? Ale to będą jeszcze te małe...
Guest, test my poison is a very good for you.
Będą jeszcze te małe zombiaki.
Wow!
Jaka morda!
Jezus!
<laughs> Jaka morda!
Eee!
Jaki mordor!
To, ej,
Co tu się dzieje?
Kaj ja jestem!
Ona mnie przyciąga i staje się taki mały jakiś.
ej, ona ma me, me gusta na twarzy.
<laughs>
Me gusta.
<laughs>
Regeneration.
Ej, bo to są te dzieci!
Te dzieci mnie wkurzają.
Ej, ja nic nie widzę. A! Ej.
Ja też nie! Ej, jakie te dzieci są mocne, chłopie.
Czekajcie sobie, muszę wypić regeneratora. Jakie ja mam lagi.
A ja nie mam.
Weź tego karła ode mnie.
Dobra, już nie mam.
A mnie bije głód.
<laughs>
You don't say. No, teraz Piotr Janik jest dostępny, teraz nie będzie się...
Nie, nie gadam.
E...
Co to jest? Jest!
Jest.
Moje!
Nic z niej nie wypadło?
Co to, co? Ej, coś tu wypada.
LOL, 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 kaj ja jestem!
A!
A, po... Co się stało?
Nie wiem.
Pół serduszka i brak jedzenia.
Jezus.
Świetnie. Kurde, przed...
Lol. <laughs>
Umarłem z głodu, no patrz.
Jezus znowu!
Lol, lol. A, szybko, płyta, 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 płyta.
Ej, co... Co się dzieje?
Jaka płyta?
Płyta, szybko, muzyka.
No wrzucaj tą płytę tu.
Peneta? Peneta?
Ej, co się stało?
Jaki jest fan? <laughs>
Beneta, Bene... O, dostałem Angelic First set.
Co?
Ale z czego?
Ty troll. O, to jeszcze chyba.
Tu wyleciało. <laughs> Weźcie sobie to.
A ta nic to to weź.
A jakaś fajna, a jaka fajna muzyka teraz leci.
Jest jakiś... Wywalam... Uwaga, uwaga, wywalam E Q.
Ja.
A właśnie, bo to są questy, zapomnieliśmy o tym.
No, naprawdę? No co? <laughs> Ej, możemy już stąd wyjść? Aha.
Save Victor as his friend, coś tam, coś tam. E, quest, save Victor and coś tam. Czemu to są te same questy jeden? Don.
Chodźcie, chodźcie.
A bo to jest jeszcze ten Head to the crypt and find the... Dobra, to mamy zrobione. E, get the mission and find our...
Fofitku, ty już stamtąd wyszedłeś?
Dobra. Veneta, the Witch, zabiliśmy.
Tak.
Jeszcze teraz idziemy do...
Chodź.
E, czekaj.
A ja nie mam...
Idziemy teraz do Areita the Spider. Co? O kurde.
To tam naprzeciwko, naprzeciwko. To będzie pewnie Spider Jockey.
A dobra, a co się będziemy? Zrobimy dwa odcinki, nie?
<laughs> Ja, ja...
Znaczy, w sensie dwa odcinki, w sensie teraz tutaj
Ja mam zamiar, ja mam zamiar, chłopie, zrobić całą tą, całą mapkę dzisiaj.
dwóch bossów jednym. Ja na pewno nie zrobię, bo ja mam dwadzieścia osiem.
dwadzieścia osiem, które się zamienia w sześćdziesiąt jeden.
<laughs>
Ej, przeszukaj piecyki, ty młody.
Ej, to są jeszcze ukryte te, więc otwierajcie wszystko, co się da, bo tutaj może coś się otworzyć.
A jak się uruchamia tą lodówkę?
Guzikiem. Uj! Weźcie to, to, to.
<laughs> Gdzie to jest? A to jeszcze z tyłu cię ciśnie. Ty! Chłopie, on miał demonik ten.
Wypadło mi.
Angelic.
O Jezu.
LOL! Się do mnie zbliża.
Mam drugi Angelic Set.
Ja mam demonik.
A jakiś... Tam jakiś miecz wypadł.
Sześć osiem.
E, wypadł mi.
A nie, sorry.
Hełm. A... Angelik. Angelik mi wypadł.
To daj mi Angelic Hełma, bo ja potrzebuję do całego.
Ja też, potrze- ja też potrzebuję.
Przecież ty masz demonik, chłopie.
Wiecie, jaki ja mam? Ja mam...
Ale demonik mam tylko spodnie.
Ja mam... Wiecie, jakie mam?
LOL! LOL!
U Angelic set.
LOL!
Mam tylko spodnie. I tylko... Ja mam tylko spodnie Angelic. No.
Ej, co to jest?
Dajcie jakiś hełm i...
Jezus, to mi prawie zabrało całe H P.
To będzie ta spiderowa chyba.
Ej, ja już...
Czekajcie tutaj. Ja chyba na chwilę będę musiał. Z W, ale.
Kurde, ale mi tak laguje, ale no cóż. Boże, jakie lagi.
Tu jest jadalnia Herobrine'a.
A wiem, chyba sobie to zrobię, żeby nie było takich lagów. Video settings. I damy sobie na
E, help!
short. Co?
LOL, co się stało? Kurde, lol, jaki on jest mocny.
Który? A bo to jest elite, no mówię ci.
Ten, ten łucznik też jest mocny.
Co to zaczęło grać? Aha, bo to tylko u mnie, bo ja jestem u wiedźmy.
A, lol.
Nie LOL, tylko Minecraft.
Nie.
LOL of LOLcraft.
Kurde, a na czym polega to w ogóle? Bo ja tego u nich nie oglądałem właśnie.
Co? Ale co polegało na
Jakiś LOL of LOLcraft. Bo ktoś tu coś takiego nagrywał, nie?
E, nie.
Ale G F Minecraft, liczył.
No.
Ale tego też oglądam, ale to jest zupełnie co innego niż tam LOL.
Nie.
Jo.
Chce ktoś Angelic Set na spodniach?
No ja.
To masz.
Czekaj, ale to chodź do mnie.
A, chodź tutaj.
No biję go z łuku.
<laughs> Z łuku mieczem, okej.
I lol, on...
Odejdź!
Biję go z...
My nie mamy z nim szans w ogóle.
Biję go z łuku mieczu.
Ty, a skąd ty wziąłeś w ogóle demonik, chopie?
No kupiłem.
A od kogo to się da kupić?
Za zarodki złota.
Ale u kogo?
U tego takiego, co go ratowaliśmy na początku.
A Kajon jest.
No, obok zamku w tym domku.
A ja mu dam moje dwa zarobki.
A nie, on tam od trzech zarodków chyba przyjmuje.
Co za złodziej.
A ja nie mam ani jednego. No kurde, to mnie zaraz zabije.
O jest, zabiłem tu coś.
Eee.
Ej, daj coś.
Ej, buty, buty się skończyły. A nic nie zebrałem.
Nie.
Ty, co to jest?
Co?
Patrzcie, co mam na sobie, jakie wdzianko.
Okej. Okay. Ej.
Lol, ej, ktoś na to wszedł i to się otworzyło. Brawo. Ej, nie róbcie tego, po co lagi generujecie.
<laughs> Generator lagów.
<laughs> Ej, no i tutaj coś jest pożytecznego.
Nie.
Nie wiem, ale tu jest dosyć ciemno.
W sumie to y...
Bo to jest Herobrine Mansion.
Chodź. Dobra, chodźcie. Idziemy. Na...
Lol, to gdzie jest ta spiderowa?
Na górę. Na górze.
Na górze pewnie. Ej, ej, zaczęło mi przycinać.
No kurczę. Mi też zaczęło przez chwilę przycić.
A mi nie. Ja nagrywam w dwudziestu F P S-ach.
A w sumie dobry pomysł.
Czekaj, ile mam... Ile ja mam? <clears throat> Ja mam w tej chwili...
Na górę i w prawo, młodzi.
E, tak, wiem, wiem.
Jezus! Co to jest?
Ja w tej chwili mam sto trzydzieści dwa F P S-y.
O, to mnie walnęło.
A tu jest kolejny!
Uj! Weź go!
Jak mnie tam już nie ma, nie żyje.
<laughs> Uciekaj.
Aaaa!
Nie, teraz do mnie przyjdzie.
A chciałem skoczyć.
Ja skoczyłem.
Czemu jest, czemu pada deszcz?
Znowu.
Nie. Znaczy przynajmniej walą pioruny. Ej, my chłopie tego nie przejdziemy.
No, nie tylko pior-, nie tylko pioruny.
Chłopie, nie, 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 nie ma szans. Nie, nie, nie.
O, i, ile skumałeś?
E, to może być trudne.
Nie! To nie będzie trudne. Powiedział. Znaczy, Minecraft to jest przekonującym głosem. Albo powiem wam śmieszną historię, która się e, przed chwilą stała. A więc tak, mój brat odkurza, ja nagle zdejmuję słuchawki i myślałam, że to mój komputer tak chodzi.
Ale opowiadałeś nam to już, młody.
Ale to będę wiadomo moim czternastu widzom.
No.
<laughs> Kiedy vlog za piętnaście?
Ty się nie znasz. Los to jest!